Chodź, alien.
Patrz, krowa wystaje, ej, ej. Lepiej.
Chodź tu.
Patrz! Widzisz ją?
Kolejny świetny, merytoryczny odcinek. Dwie owieczki.
<clears throat> Wybacz, kaszelek. To nie ja, to był pająk.
I teraz też jestem owcą, tak? Me, me, jestem owcą. Ogól mnie.
Zginąłem.
What the fuck? What the fuck? Słyszę jakieś głosy!
Zginąłem.
A ja słyszę jakieś głosy straszne.
Zginąłem.
A ktoś mi... Czemu ja słyszałem straszną muzykę i ktoś powiedział A P P P? Czemu ktoś mi coś takiego robi?
Lol. A P P P.
Czemu... <laughs> Czemu ktoś mi powiedział A P P P?
Okej, okej, Mandzio, okej.
Ale to nie, to nie moja wyobraźnia. Ktoś mi naprawdę powiedział A P P. Zobaczysz na materiale.
No, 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 tak, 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 tak.
Ale, ale... Ale A P P.
Mhm, mhm.
<laughs> Ale ktoś mi powiedział A P P. Kto trafi w ogóle w ten klocek, ten wygrywa. Wstawaj.
Okej.
To znaczy trafi, kto trafi najwięcej razy.
Który to?
No dawaj.
Okej, uważaj, bo jeszcze w ciebie trafię.
No i co z tego?
Nie wiem.
Eee!
Mówi.
Słuchajcie, ja tutaj zrobię...
O, synku, proszę! Mój synek jest zajebisty. I kto mówi, że nie jest? Ja mówiłem, że nie jest.
O, no plecy, plecy, plecy. Czekaj, to lepiej rozwalę. Dobra.
Mhm, mhm.
<laughs> W ogóle tak...
To jest... To jest z drugiej strony, ale jest z drugiej strony.
Zajebista pułapka, kot. Ja! Cóż, domek nie jest jakiś super ekstra piękny, ale się na nim bardzo postarałem. Mam nadzieję, że wam się w miarę on podoba. Okej, łódka. What? What? What the hell? J B. J B. Umieraj, J B. Tak kończy J B. Zawsze. Tak kończy Noob i Nice. Teraz czas pora na Awesome. <laughs> Dobra, nie udało się. Awesome. Zabij Human Ninja Murder. I Epic. Nie! Oh. Epic.
Dobra. Epic. <gasps> Ostatni miecz. Epic. Nie! Jeszcze mam tutaj. Czekajcie. Uda mi się! Uda mi się, zrobię to dla moich widzów! Epic! Yeah! Tak! O! Minus pięćdziesiąt tysięcy widzów.
W ogóle widzieliście, widzieliście...
A to była bardzo długa.
Cześć, Vertez!
What the fuck?
Hejo.
Zrobił.
Vertez chciał mnie tutaj ujeżdżać.
A.
Żyrafa, fa, fa, fa,
Czy on ma miecz? Nie ma. Nie ma miecz. Ma miecz! O! Ma miecz. O! Uciekaj, Mandzio, uciekaj, Mandzio, Mandzio, uciekaj za swoje życie, uciekaj! Parkour, bierzemy go na parkour, bierzemy go na parkour. On tego nie przeskoczy i on przez to przegra, że nie będzie umiał skakać. Nie! <laughs> Patrz, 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 patrz. Patrz, jak go zniszczę, jak Pudzian Najmana.
A to nie na odwrót było? Mandzio? Takie pytanie, bo coś na czacie widzę. Się zastanawiam.
To jest błąd. Bel.
O, dzięki. O mój Boże, patrzcie, jaka masakra, jestem miła.
Masakra jest miła? This is Sparta!
Nie, nie! Zaczynamy rap. Yo, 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 yo.
Yo. Kto, kto to miał kiedyś domek?
Ja jestem Mandzio, a to jest mój dom.
My.
Lubię drewno składać dzisiaj, lubię robić dom. Oho, ho, ścinam sobie dąb, a może brzozę, a trochę w ząb. O, tak, ja jestem raper, a nie jakiś faper i jeśli nawijam, to nawijam poważnie, a i rozważnie, a nie y, przeważnie. Robię to tak, że po prostu wszyscy kładą ziemniaki na plecach, a jak na plecach, to są dzisiaj w, de w dekagramach i w decach. O, o, miażdżę wszystkich swoją mocą, swoją gigantyczną nocą i kocą. I po prostu kocą w gimnazjum pierwszaków i robią z nich ziemniaków.
Multi.
Co?
Już. Wystarczy.
Ale to mój freestyle.
It's a great story, bro.
Nie chcę słyszeć kontynuacji.
To
Zajebiście.
Zesra.
weźcie.
Ale brzydkie.
Ja! Ej, o, wpierdol, wpierdol masz, wpierdol, wpierdol, wpierdol masz, wpierdol.
Sorry, sorry, sorry! Nie!
Ej, zajebiście, jej.
Ej, drzewo!
żyrafa, fa, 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 fa.
Nie startuję w chwili, kiedy ciebie tutaj nie ma. Ja jestem uczciwym graczem. Ja nie jestem tak jak, wiesz, inni gracze, którzy startują w chwili, kiedy jeszcze nie jest ich kolej.
Czekaj, czekaj.
Ja jestem graczem, który był dobrany według specjalnej receptury kon, słuchaj.
No rozumiem.
Rozumiesz to, prawda?
Oczywiście.
Kurde no, kurczę. Ostatni raz próbuję przejść tego cholernego parkura, który stworzył jakiś obłąkaniec. I to wcale nie byłem ja.
Ja tworzyłem drugie piętro, więc elo. To dziewięćdziesiąt.
Jest! Dziewięćdziesiątkę zrobiłem.
Jasne.
Czy tam na górze, samej górze też jest dziewięćdziesiątka?
Y, nie ma.
Jest. S K K F. On jest potrzebny. Ty szmato! Ja ciebie zapierdolę. Ja ciebie zapierdolę. Masz... Ja cię zapierdolę. Kurwa, ty... Ty uciekniesz! Ale masz pierdol, kon.
Nie, proszę. Ups.
Ale masz pierdol. Dobrze, spawn. Wpisujemy wszyscy spawn, dawajcie. Wszyscy spawn i jeszcze zaprowadzamy go do ekspiarki.
Okej, don't move.
Ups.
Ja mam...
O, pierwsze życie stracone. Witamy na masakrze.
Żyrafa, fa, fa, fa.
Nieprawda. No kurde!
<laughs> Nie przelewa się!
Już się wylewa.
<laughs>
No weź to!
In before hate, lol, multi jest od ciebie popularniejszy, Mandzio, gówniaku ty.
Hmm.
Ej, nagrywamy to czternaście minut, ja chciałem to multi zaraz skończyć. Przynajmniej z mojej strony, jak chcesz, konto nagrywaj.
Kurde, weź chłopie, idź, głup, gówno.
Gówno, gówno, mówisz? Proszę, proszę.
Nie, nie. Nie!
<laughs>
Kurde! Ty to jesteś zabawny. No!
Ej, nie wiem co zbudować dalej. Nie mam weny twórczej.
Gdzie są moje patyki? Znowu nic w tym odcinku nie zrobiliśmy.
Ja zrobiłem.
Ale jest krótko.
No kurde!
To wy się obijacie.
Aaaa!
To wy się obijacie.
Aaaa! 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 Nie, no mój krzaczo!